Już? A, już. Shit. <clears throat> Witam. Nie mam kompletnego pojęcia, po co to robię, ale właśnie zdecydowałem nagrać swój pierwszy film na YouTube. Pewnie to szósty. Eee, w każdym razie. Szukałem na YouTubie jakiegoś sprawdzenia stereotypu mówiącego, że pierwsza część danej gry, a nawet niekoniecznie gry, zawsze jest lepsza od jej drugiej części. No i nie znalazłem. Tak więc właśnie próbuję to sprawdzić. Nie? Wiadomo, że to nie będzie tak, że zawsze to jedynka jest lepsza, ale przyjmijmy założenie, że zazwyczaj. Przypomniałem sobie różne gry, w których grałem w przynajmniej dwie części i wybrałem przykładowe trzy. Na koniec podsumuję. Pierwsze dwie gry to dobrze znany Star Wars Battlefront, ale w wersji na konsole przenośne P S P. Renegade Squadron i Elite Squadron. W wersji na P S P wyszła również dwójka zwykłego Battlefrontu, ale ja skupię się na razie na tych dwóch. Renegade Squadron jest grą, do której czuję wielki sentyment, bo sam nie zliczę godzin, które przesiadywałem przed nią ze starym przyjacielem, grając przez A D H C. Gra oferuje trzy tryby. Szybką akcję, kampanię i wojnę galaktyczną. W pierwszym trybie samemu ustala się zasady. Wybiera się planety, grę w kosmosie lub na Ziemi wedle uznania, tryb gry. Conquest, w którym należy zabić określoną ilość przeciwników, C T F z jedną flagą na środku lub dwoma w spawn pointach przeciwnych frakcji, albo Hero C T F, w którym żeby zdobyć flagę, trzeba najpierw pokonać bohatera przeciwnika, na przykład Dartha Vadera albo Chewbaccę. Kampania opowiada o tytułowym Renegade Squadronie, czyli specjalnej jednostce rebeliantów dowodzonej przez Cola Serrę. Ogólnie chodzi o to, jak ta jednostka wysilała się, na przykład niszcząc jakieś tam dane w trakcie ewakuacji Yavina, czy wykradając nowy statek Imperium, a nikt się nigdy o tym nie dowiedział, aż jakaś gościuwa z biblioteki Jedi poprosiła tego Serrę, żeby jej to opowiedział. Nieważne. Kampania składa się z kilku misji na różnych planetach, gdzie dostajemy określone zadania. Zabić tego, obronić to, zniszczyć kilku takich. Yy, jest to raczej opowiedzenie historii Gwiezdnych Wojen z innej perspektywy i z dodaniem kilku wątków, ale mi osobiście się podoba. Ostatnim trybem gry poza niezbędnym multiplayerem jest Galactic Conquest, polegający na strategicznym przejęciu planet przeciwnika. Wykupujemy jednostki, przemieszczamy je na inną planetę i skopujemy przeciwnikowi dupę. Przy atakowaniu planet przeciwnika możemy zaatakować jak w zwykłej bitwie lub wybrać automatyczne rozstrzygnięcie, oczywiście dalekie od zdrowego rozsądku. No, może przesadzam, nie jest aż tak źle. W dwa tysiące dziewiątym dochodzi kontynuacja, Elite Squadron. Pierwsze co widać to wielki szturmowiec na okładce, który razem z koleżkami strzela do rebeliantów. Choć z tej strony to widać tylko Luke'a Skywalkera i parę X-Wingów. Tak więc nie bez powodów myślałem, że kampania będzie opowiadać o losach przeciętnego szturmowca z tego Elite Squadronu. Ta jednak rozpoczyna się w erze klonów, w której gracz okazuje się być klonem X dwa, do którego sklonowania zostały użyte klony Jedi.
Pod wodzą starszego brata X jeden rozpoczyna się jakieś szkolenie. Okej, fajnie. Jest się klonem, później będzie się zabijać Jedi, może nawet będzie się jakimś jakby Sithem. Ale nie. Po zabiciu pierwszego Jedi'a, X dwa nie może sobie darować, odnajduje swojego ojca i walczy po stronie rebelii w kilku ważniejszych bitwach. Później, jak nikt się pewnie nie spodziewa, zostaje Jediem, podczas gdy X dwa, który został po stronie Imperium, odbudowywuje je, zasiadając na tronie i zostając Sithem. Historia była beznadziejna, a misje, szczerze mówiąc, trochę monotonna. Elite Squadron wprowadza jedną bardzo ważną zmianę. Wszystkie bitwy, oprócz C T F-ów i nowego trybu Heroes and Villains, toczą się w obu środowiskach naraz, w kosmosie i na Ziemi, pomiędzy którymi można się swobodnie poruszać. Zepsuło to jednak całą rozgrywkę. Teraz wszystkie bitwy wyglądają tak samo. Przejąć działo jonowe, dzięki któremu można zniszczyć tarczę statku wroga, wejść na statek wroga, zniszczyć znajdujący się w statku wroga rdzeń. To sprawiło, przynajmniej jak dla mnie, że wszystkie bitwy są praktycznie takie same i że, i że wiele mapek zniknęło, bo twórcom nie chciało się robić do nich kosmosu. Do tego ilość przeciwników została zamieniona na punkty do zdobycia. Na przykład zabicie to jeden punkt, zniszczenie pojazdu naziemnego to trzy, a statku matki to sześćset. Ilość statków została zredukowana. W zdradzieckim szwadronie do wyboru było pięć statków kosmicznych, a w elitarnym tylko dwa. Myśliwiec, na przykład X-Wing i transportowiec. Są jednak trzy duże plusy. Każdy może wybrać jako broń pałkę do walki z bliska, a system takiej właśnie walki został bardzo rozbudowany. W trybie Galactic Conquest można grać z przyjacielem i do tego można wybrać w nim Republikę lub Federację Handlową. I co najlepsze, dodany został czwarty tryb gry – Heroes and Villains. Po wybraniu strony oporu wybieramy postać. Możemy wybrać z przeróżnych złych i dobrych charakterów. Z kampanii bądź nie, walczących mieczem świetlnym lub blasterem. Po każdym zgonie możemy zmienić bohatera. Bardzo zabawny tryb na multiplayerze. Czas przejść do drugiej gry, tym razem na pecety, Gothica. Ten R P G jest dosyć znany i pewnie większość z was, jeśli ktokolwiek to coś ogląda, opowiada o losach Bezimiennego, ale nie o fabule będę mówić. Gothic był bardzo rozbudowaną grą jak na swoje czasy. Można piec mięso nad ogniskiem, obstawiać walki na arenie, a N P C pamiętają, jak ich okradliśmy czy pobiliśmy. Pomimo że chociażby system walki nie był zbyt rozbudowany, gra jest bardzo dobrym R P G-iem. W kolonii górniczej do wyboru mamy trzy obozy, do których możemy dołączyć, a do tego po dwie, trzy klasy w każdym. Do spotkania mamy przeróżne oryginalne stworki, nie mówiąc już o niezliczonych przedmiotach. Możemy zarabiać na życie ucząc się oskurowywania i skóry sprzedając, dorabiając handlem kłami. Albo pracować jako kowal. No, chyba że wolimy sprzedawać zioła. W drugiej części wiele się zmienia, choć w większości graficznie. Wyrywamy się z zatęchłej, otoczonej magiczną barierą kolonii i przechodzimy do cywilizowanego świata wyspy Khorinis.
Tu nie mamy obozów do wyboru, tylko miasto, którego obywatelem jesteśmy zmuszeni zostać. Miasto jest dużo bardziej rozbudowane. Mamy kowala, jakiegoś oszołoma, który coś tam nam przepowie raz na akt, myśliwego, kapłana, który opowiada jakieś pierdoły o swoim bogu Adanosie, złodziei ukrytych w porcie, a nawet burdel. Ilość klas zdecydowanie się powiększa, bo pojawia się znaczna ilość różnych kast. Niektórzy, jak dla mnie, różnią się tylko nazwą i zbrojami, ale fajnie. Dodatkowo w dodatku pojawia się kolejna kasta – piraci. Moim zdaniem, w przeciwieństwie do reszty dodatku, są bardzo interesujący. Jednak fabuła dwójki, opierająca się na zabijaniu smoków, w dużym skrócie, leciutko mnie zawiodła. Dobrą zmianą jest jednak to, że w końcu ludzie bronią swoich i nie pozwalają nokautować każdego w mieście i kraść jego przedmioty jak w jedynce. To było trochę dziwne. No i dochodzi trójka. Rozbudowana jak W T C i to jeszcze z samolotem w środku. Co za kijowy żart. Zupełnie jak ten kanał. W każdym razie, trzecia część posiada ogromny świat z trzema różnymi ekosystemami. Pustynnym, leśnym i lodowym. Ilość kast jeszcze bardziej się zwiększyła, tak samo jak ilość zadań pobocznych, których od jedynki było sporo, a do tego trójka ma aż trzy zakończenia, zależne od boga, którego wybierzemy. Ja zawsze wybieram Adanosa, żeby nie zabijać Xardasa. Największą wadą trójki, jak dla mnie, jest wygładzenie kreski. Koniec z kanciastymi twarzami odebrał połowę klimatu Gothica. Chociaż i tak zostało go cztery razy więcej niż w jakimkolwiek innym R P G u. Co jak co, ale klimat Gothic ma niepowtarzalny. Fajną zmianą jest też to, że widzimy, jak ludzie się do nas odnoszą. Jeśli czyjeś imię jest, o ile się nie mylę, niebieskie, to jest on członkiem naszego teamu. Zieloni to nasi koleżkowie, biali nas nie znają lub są obojętni, pomarańczowi nas nie lubią i chętnie by nas pobili, a czerwoni wyjmą broń, jak tylko nas zauważą i będą bici aż do śmierci. Ostatnie gry to Dragon Ball Z Shin Budokai jeden i dwa, znowu na P S P. Osobiście jestem sporym fanem Dragon Balla, a także ogólnie anime. Czyli japońskie bajki. Shin Budokai jest klasyczną Dragon Ballową bijatyką z dwa tysiące szóstego. Pierwszą na P S P z tego uniwersum zresztą. Akcja gry rozgrywa się w czasie trwania filmu kinowego o Janembie, Fusion Reborn, o ile dobrze pamiętam. I właśnie historię tego filmu opowiada zawarty w niej swoisty story mode. Choć dokładając do niego około pięćdziesięciu walk. Pomimo że grafika pozostawia wiele do życzenia, gra jest całkiem wciągająca i dobrze oceniana przez graczy. Do wyboru mamy około dziesięciu aren i tak z trzydziestu wojowników, niektórych z dodatkowymi formami. Większością możemy zagrać dopiero po ukończeniu historii. Każdy z nich posiada trzy ataki. Dwa podstawowe i jeden taki, no, lepszy. Oprócz nawalania Janemby do wyboru mamy jeszcze Arcade Mode, obrazujący turniej Tenkaichi Budokai, w którym kończący filmik i przeciwnicy zmieniają się wraz z postacią, którą gramy. Survival, w którym bez końca możemy bić się z losowymi przeciwnikami, których S I jest coraz większa, ale nasze życie odnawia się pomiędzy walkami.
Practice, w którym możemy poćwiczyć na nieruchomym, ale też niezniszczalnym przeciwniku albo walczyć z S I o wybranej trudności. Oczywiście Network Battle, czyli walka z przyjacielem bądź nie, który również posiada tę grę, gdyby ktokolwiek ją kurczę posiadał. Tak więc trochę zabawy w tej grze mamy. No ale mamy też drugą część. Jej fabuła opowiada nową historię, czyli co by było, gdyby Babidi pojawił się w przyszłości Trunksa. A no oczywiście posłałby Daburę do szukania energii, a później wyczarowałby niby Freezę i niby Sila i paru innych, żeby walczyli z Tronkiem, który cofnąłby się w czasie po koleżków z naszego świata. Oczywiście. A reszta poza Coolerem i Brolim razem szukającymi smoczych kul na Nameku i marionetkami Babidiego jest praktycznie taka sama jak w anime. Niemniej ma to trochę większy potencjał niż film o Janembie. Z nowych postaci mamy tylko Gohana i Trunksa z przyszłości, Daburę, Super Buu we wszystkich trzech formach i bonusowego Goku Super Saiyana cztery, którego wraz z Majin Vegetą odblokowujemy po przejściu gry. Doszły dwa nowe tryby. Time Attack, w którym mamy pokonać pewną ilość przeciwników w jak najkrótszym czasie, i Challenge, w którym mamy pięćdziesiąt zadanek do wykonania. Co więcej, za zadanie zdobyte w walkach możemy kupić naklejki i inne dodatki, by stworzyć kartę, z pomocą której inni gracze będą nas rozpoznawać na multiplayerze. No dobra, nie wspomniałem o największej zmianie, albowiem podczas gdy pierwsza część była tylko zbiorem pojedynków, dwójka wygląda zupełnie inaczej. Już druga walka zabiera nas w tryb lotu, gdzie możemy swobodnie latać i wybierać przeciwników, którzy zazwyczaj są zajęci niszczeniem miast lub gonieniem nas, zderzając się z nimi. W późniejszych walkach możemy również dobrać sobie do dwóch sojuszników, którzy będą latać i atakować przeciwników wedle uznania S I. Pomiędzy pojedynkami możemy leczyć się lewitując nad miastami, które z kolei w tym czasie będą się odbudowywać. No i tak aż nie znokautujemy wszystkich przeciwników lub nie zrobimy czegoś tam innego w typie odzyskania smoczych kul. Ciekawą sprawą jest również to, że od czasu do czasu możemy wybrać na przykład, czy chcemy iść do Korina po fasolki Senzu, czy wolimy lecieć za Daburą. A z kolei jeśli zawalimy jakieś zadanko podczas walki albo przegramy, trafiamy do alternatywnego zakończenia, czasem z jakąś walką. Chociażby, że Broly i Cooler zdobyli wszystkie kulki, wezwali Shenrona i coś tam. W każdym razie, żeby odkryć każdy kwadracik, sorry, prostokącik, symbolizujący walkę lub zakończenie, trzeba się trochę namęczyć i popowtarzać. Nie mówiąc już o próbach zdobycia ranki Z na każdym poziomie. Podsumowując, mamy Battlefronta, w którym twórcy kompletnie zawalili dwójkę, psując prawie każdą bitwę, Gothica, w którym każda z części ma swój własny klimat i własną rzeszę fanów, no i błyszczący turniej, którego dwójka, pomimo że nie wprowadza wielu zmian, jest bardzo ciekawym rozbudowaniem dla pierwszej części. Spoglądając na znane mi tytuły, doszedłem do spodziewanie nierewolucyjnych wniosków. Dopóki twórcy mają pomysł na sequel bądź prequel, ulepszają kolejne części o nowo poznaną technologię i poprzednie części lepsze mogą być tylko ze względu na fabułę. No chyba że twórcy chcą nawrzucać mnóstwo zmian i psują całość, nie znajduję dobrego słowa w polskim, gameplayu. Reszta nieudanych dwójek to w większości skoki na kasę. Badziew, którzy ludzie kupią tylko z powodu famy pierwszej części. Co prawda zdarza się, że wśród owych skoczków znajdą się ciekawe dopełnienia, uzupełnienia, czy może nawet ulepszenia jedynek.
W większości są to jednak zrobione od niechcenia samodzielne dodatki. No dobra, po tej niezwykle przełomowej opinii żegnam się i zapraszam do oglądania czegoś lepszego niż ten kijowy kanał. Może do zobaczenia. A ten, gu- ten guzik? Nie, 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 tamten.